Efektu jojo, czego właśnie Adam też jest przykładem.
A czy są rodzaje diety, które preferują mężczyźni? Czy taki nurt zauważamy też?
Oj, są. Ja zawsze z dietami mówię, że to jest jak z dojazdem do pracy. Niektórzy lubią jeździć hulajnogą, niektórzy autobusem, niektórzy samochodem. I tak samo jest z ludźmi. Każdy ma jakiś swój rodzaj preferowanej diety, dlatego warto dostosować tą dietę, tak żeby dieta była responsywna u każdego człowieka. I to zauważam też, że mężczyźni dużo bardziej lubią tłustsze rzeczy, dużo bardziej lubią mięso i produkty mleczne też raczej tłuste, też to jest częstsze w dietach u mężczyzn. I w porównaniu do kobiet oczywiście tutaj mówimy o większej ilości roślin, większej ilości bardziej lekkostrawnych produktów. No co niestety, znaczy niestety, z drugiej strony ta dieta kobiet przez to też jest często nieco zdrowsza od takiej męskiej typowej diety.
Ale na takiej diecie z tłuszczami też możemy się odchudzić.
Tak, tak,
Jestem tego doskonałym
Czy?
dokładnie tak.
No właśnie.
przykładem.
Bo tu chodzi o deficyt kaloryczny. Ja jak na przykład jako dietetyk stawiam nacisk na to, że